Jak naprawić te obrzydliwe, obrzygane zagięcia na toeboxie? Oto poradnik. A więc, proszę Państwa, po kolei. Pierw bierzemy buta i musimy go czymś wypchać w środku, aby toebox był twardy. W międzyczasie oczywiście rozgrzałem żelazko. Gdy but już jest twardy niczym fiu, nakładamy na niego szmatkę, bo jak widzicie, będziemy prasować, a nie można prasować po samym bucie. Uwaga, kluczowy aspekt. Trzeba spsikać tą szmatkę. Ta szmata musi być mokra. I gdy szmata już nam zmokła, możemy przejść do prasowania. Również ważny aspekt, trzeba pamiętać, aby ta szmatka nam nie wyschła, ponieważ wtedy możemy coś przypalić. A tu chodzi o to, żeby but naprawić, a nie zniszczyć. Prasujemy, psikamy. Prasujemy, psikamy. I tak dalej. Jeżeli efekt już nas satysfakcjonuje, albo po prostu nam się nie chce, to przerywamy prasowanie. A więc, moi drodzy, oto i efekt końcowy. Tak się prezentuje wyprasowany but. Oba buty są oczywiście w pełni wypchane przez szmaty, więc nie ma mowy tutaj o jakimś oszustwie. Naprawdę wow.